Cześć wszystkim, z tej strony Julekfull. Ja witam was w trzeciej, a właściwie czwartej już <laughs> części yy, gameplaya, znaczy darmowych gier Flash, zagrałem w Cat Mario. Pozwoliłem sobie już przejść do końca ten poziom trzeci, którym pod koniec nie dawałem sobie już rady. Yy, potem jakoś nagram osobny filmik, bardzo długo się z tym babrałem i jakiś odcięty filmik potem wrzucę. Ale przejdźmy teraz do poziomu czwartego. Jak widzicie, to jest taki mały zamek. Patrzcie na tego ziomka u góry, to jest taki lis, czy co to jest? <laughs> Boże. Dobra, tylko ten moment sobie sprawdziłem i jeszcze nie grałem specjalnie, żeby yy, niespodziankę mieć. Co to jest? Oj, kurde. Dobra, co jest dalej? Ej, jak ja... <laughs> Okej. Dobra, jeszcze raz. Tam był jakiś przełącznik, spróbuję go przełączyć teraz. Muzyka jest ciekawa, muszę przyznać teraz. No ej, <laughs> tak to ja w życiu nie przejdę. Dobra, dobra. Yy, nie wiem, kiedy ja wrzucę ten filmik, ale na pewno nie będzie to weekend, bo nagrywam go w poniedziałek, yy, zaraz po tym jak nagrałem drugi, trzeci odcinek. Po prostu miałem dużo czasu. O kurde, to pogorsza to. Tu jest ten ziomek. Ej, żyję! O kurwa! <laughs> Nie. Śmierć. Nie wycwanie się. Dobra, ten jest ukryty... No, guziczek. Rozumiem. I ten guziczek, który teraz... Ten kliknę, to pomniejsza tamto, ten płomień. A tamten, który kliknę, pomniejsza jeszcze następny płomień. Dobra, czyli muszę kliknąć te guziczki oba. Dobra, rozumiem. Ten muszę kliknąć, wyluzować się. I teraz ten muszę kliknąć i szybko się wycwanić. O, super. Tu pewnie będzie ukryta taka monetka, że skok nie będę wyższy, więc co zrobię? Wiedziałem! Wiedziałem, po prostu wiedziałem. Ta gra jest dla mnie już przewidywalna. Dobra, przynajmniej wiem, jak to robić, nie? No, <laughs> nie tak. O Boże. O kurde, zapomniałem. Żyję, żyję, dobra. Muszę zonować, żeby tamto zofować. Kurde. No co zrobisz? Nic nie zrobisz. Kurde, błąd. Mm, muszę się skupić, bo... Bo tak to nigdy nie wygram.
No, come on, przecież byłem tak blisko. Dobra, dobra, luzik. Luzik, uj, uda mi się, czuję, teraz mi się uda, czuję to. Ziomek, ziomek, o, ziomek. Dobrze, żyję. I jest, dobra. Hmm, skakać czy nie skakać? Skacz, dobra. Hmm, tu jest powracający się płomień kolejny. Tam jest kolejny. Odpowiedni moment. Kurwa, ej, no co jest? O Boże. Hmm. Już wiem, w jakim momencie tam pójść, dobra. Przynajmniej już znam wszystkie pułapki tej gry, więc mogę sobie jakoś drogę upatrzeć. Wiecie, jakiego tej gry trzeba mieć skilla? Żeby, bo bardzo powolnie się on porusza i trzeba tak operować tymi strzałkami. Na padzie by się ciekawie grało. Ale ta gra nie, ten, nie operuje, znaczy nie ma wspomagania do padów, więc tylko tak sobie powiedziałem. A kto by chciał w to grać na padzie, no? No nie! Damn! O, żyję! <laughs> Haha, widzieliście to? <laughs> Okej, dobra. Słuchaj, jak to będzie w tym momencie, to mogę... O, żyję! Super, checkpoint. No. <laughs> Dobra. Aha, to jest dla tych ludzi, co chcieliby górą pójść. Tutaj takiego paniora ci pokażę. O, skoczę sobie do niego. O, widzicie, jakie fajne przejście. Jakiś ogień, ej. Jakiś ogień. O Boże! <laughs> Dobra. Jeszcze raz. Ej, ziomek. O, chciałem tak pod cegłach, ale... Bo już wiem, może ja odkryłem sposób, żeby to przejść, bo, bo te cegły pewnie by się zerwały pod moim ciężarem. O nie. Zabije mnie? No. A czego innego mógłbym się spodziewać w tej grze? E, dobra, dobra. No, wiedziałem. Czyli ja muszę po tym ziomku przeskoczyć. Oszczędziłem sobie dużo tym moim błędem, znaczy tym moim zauważeniem oszczędziłem sobie dużo przekleństw i zdenerwowania, bo bym próbował tam górą <laughs> przejść, a tam się nie da fizycznie. No kurde, wiecie jak trudno jest tam skoczyć? Sorry. Ogólnie dzisiaj na plastyce jak byłem, to zrobiłem takiego fajnego fanarta z Cat Mario. Napiszcie, że chcecie go zobaczyć, żebym go gdzieś wkleił w jakimś filmie, okej? To jak będziecie chcieli, tego wkleję, albo zdjęcie w tle moje na Facebooku, albo jaką miniaturkę, to napiszcie, to gdzieś wkleję. No ej, przecież byłem. O Boże. Chyba w tym odcinku nie zamknę tego. Kurna.
O, przepraszam, sorki. <laughs> To jest przypadek. O nie, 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 mój jedyny pociąg. Jest, uff. Szybko. Yy, to się jeszcze zawa... No. <laughs> O Boże, widzieliście to? Jak ja mam to przejść do cholery? Ta muzyka jeszcze, no. Tak mi dobija. Fajnie było, jakbym... Ta gra nie może, nie ma opcji, żeby wyciszyć sobie albo operować jakimkolwiek dźwiękiem. Sobie puścił w tle, nie wiem, coś, jakąś relaksacyjną muzykę, jakieś reggae, nie wiem. Wszystko byłoby lepsze od tej muzyki. Z ośmiobitowa i zerżnięta prawdopodobnie z jakiejś gry. Może być coś lepszego? Hop, kurwa. Hop, no. Damn! Kurde rzet. Kurde rzet, no. Kruci hegot. Ostatni raz spróbuję. Nie, żartuję. <laughs> Jeszcze mam dwie minuty ponad. Kurde, tam jest monetka, zapomniałem. To muszę z lewej strony chyba wyskoczyć. Spróbuję z lewej strony wyskoczyć, dobra. Nagram z tego cover chyba. Tej muzyczki. Patrz. Skill! A nie da się z lewej. Nie da się z lewej. Kurna. To trzeba z góry, potem w prawo. Dobra, dobra. Albo jakoś inaczej przejść, nie wiem. Ty, ty. Ale super jest ta muzyczka. Polecam. O, wiesz, wiesz co? <laughs> No po, pomóżcie mi. Albo ja inaczej, źle to robię. Czekajcie, obadam sytuację z góry. Jak mi da, da taką szansę. Nie da mi takiej szansy, no. Kurde. Hmm. No serio, nie mam pomysłu, jak to zrobić. I have no idea what I'm doing. No ej! Ostatni raz próbuję i kończę nagrywanie, mi się już kończy limit. Ogólnie nie wierzymy, że mi się dzisiaj jest dwudziesta druga już niedługo. A ja nagrywam wciąż, nie? No ej! Dobra. <laughs> Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to proszę skomentuj albo coś. Zostaw sobie jakiś ślad. Zapraszam na mój kanał. Dzięki za oglądanie.